Cześć, witaj na moim kanale w odcinku, w którym chciałbym pomówić nieco o strumieniach, a dokładnie o tym, czym jest observable, co to są operatory. Podamy sobie jeden przykład aplikacji, w której te podejście byłoby zasadne. Jeżeli mówimy o strumieniach, to trzeba zadać podstawowe pytanie, skąd one w ogóle się biorą. A biorą się z czegoś takiego jak observable. Nie próbujcie tego w ogóle tłumaczyć, bo to bez sensu. Pewne pojęcia techniczne nie są stworzone po to, żeby je tłumaczyć, tylko po to, żeby je zrozumieć. Czym wspomniany już observable jest? Jest to taka inteligentna tablica, jakbyście sobie mogli wyobrazić tablicę, która posiada jakieś super dodatkowe moce. Natomiast w kontekście samego strumienia, no jak wiemy, na przykład z geografii, to każda rzeka ma swoje źródło. Generalnie każdy strumień bierze swój początek w jakimś observable. Stworzyć observable to tak jakby nasłuchiwać na, na coś. Ale tak właściwie z czego możemy te observable zrobić i w ogóle jak to się robi? Zazwyczaj bierzemy jakąś rzecz, opakowujemy to w jakąś funkcję i coś nam z tego wychodzi. Co my możemy tak opakować? Wszystko, po czym da się iterować. I już był wspomniany temat tablicy, że observable to jest taka inteligentna tablica. Może być, z czegoś takiego może być utworzony observable. A to dlatego, że w takiej tablicy kolejne elementy następują po sobie i my doskonale wiemy, jakie one mają kolejność i ta kolejność ma znaczenie. Natomiast taki obiekt, jakbyśmy sobie wyobrazili obiekt, który ma jakieś klucze, do niej dopasowane są wartości, może jakieś stringi, może jakieś liczby, może funkcja, nieważne, no to po tym nie da się iterować. Kolejność tych kluczy, ona nie ma kompletnie żadnego znaczenia. One możemy sobie założyć, że chcemy je poukładać jakoś, nie wiem, alfabetycznie może. JavaScript generalnie nie dba o kolejność kluczy w obiekcie. Nie możemy po prostu stworzyć observable wprost z obiektu, z jego kluczy, z jego kluczy i wartości. Po prostu się nie da. Można to oczywiście jakoś obejść, ale pierwotne założenie jest takie, że się nie da.
Kolejną ciekawą rzeczą jest string. Jest swego rodzaju tablicą. I co potrafi zrobić taki kreator observable ze stringa? On automatycznie zamienia go sobie na tablicę, a z tej tablicy tworzy observable. No to, z czego możemy stworzyć observable, to tego jest naprawdę bardzo dużo. Są to promisy, każde, e, każdy request, Ajax, mm, nawet null. Tak? No jeżeli stworzymy observable z nulla, to po prostu zostanie on zamieniony na tablicę z jednym elementem, a ten element to null. A więc da się, da się. Natomiast jak działają same strumienie? Mamy zestaw danych i układamy je w takiej kolejce, jeden po drugim, to te dane mogą gdzieś wpaść, gdzieś wlecieć. I jeżeli mielibyśmy sobie to jakoś fizycznie zinterpretować, to mi zawsze przychodzi na myśl taka, jaki, taka jakaś rurka. Może jakaś maszyna, do której wrzucamy jakieś kulki, jedna po drugiej, tak? Automat do Coca-Coli. Wydaje mi się, że ten automat do Coca-Coli to całkiem niezły przykład. Wrzucamy do tego automatu jakieś monety w jakimś odstępie czasu. To jest kolejna ważna rzecz, o której nie wspomniałem jeszcze. Ten odstęp czasu pomiędzy kolejnymi elementami, to jak one wpadają do strumienia, to też ma znaczenie. To utrudnia bardzo testy. Dodatkowo trzeba jeszcze testować streamy w czasie, co wymaga od nas stworzenia kolejnej warstwy abstrakcji. No ale my tak wrzucamy te monety do tego automatu z Coca-Colą, jedna po drugiej, aż w końcu uzbiera się nam jakaś suma. Ta puszka z tą kolą, ona wyleci. Taki automat doskonale o tym wie, kiedy ta puszka ma wylecieć. My też o tym wiemy, jakoś się dogadujemy. No ale jak on to robi? Otóż te monety, ja je trzymam w garści, one nie są jeszcze poukładane, ale kiedy ja je wrzucam po kolei do maszyny, no to one przychodzą w danej, w danej kolejności.
Automat potrafi brać po jednej i każdą następną dolicza do tej poprzedniej, oblicza z tego sumę. I w tym miejscu mógłbym postawić jeden z operatorów, w zależności z której biblioteki do streamów bym skorzystał, ale w R X J S jest to scan, który po prostu zlicza mi kolejne elementy tego, tego streama. No ale to jest tylko jeden z elementów tego procesu całego, jakim jest wydanie Coca-Coli z automatu. Automat jeszcze musi wiedzieć, kiedy dana suma się uzbiera, kiedy przekroczymy dany limit, cenę. Wtedy będzie mógł tą puszkę wydać oraz obrazilibyśmy się, gdyby nam ten automat nie wydał reszty. Tak wkrótce można byłoby tą maszynę opisać. I tyle. Postaramy się stworzyć taki automat do Coca-Coli w części, w której będziemy już kodować. Także zapraszam.